Witajcie na kanale. Dzisiejszy odcinek kolejny z serii regeneracji kolektora ssącego. Tu dokładnie mamy dwie połówki z Mercedesa V6 320 CDI z oznaczeniem W164. Jest to ML z rocznika 2007. Słuchajcie, zacznę od tego, że film jest nagrywany z tego względu, żeby Was przestrzec przed zestawami takimi, które są sprzedawane na różnych stronach internetowych. Tu jest ważna kwestia. Te kolektory już są częściowo zregenerowane <laughs> przez kogoś, zaraz opowiem o wszystkim. I też bym prosił tą osobę, czyli właściciela tych kolektorów, żeby się wypowiedział w komentarzu odnośnie co tu się zadziało. Może ja przekażę te połowiczne informacje, co klient nam tu przekazał po części. No i zobaczycie, o co chodzi, tak? Może tak na wstępie każdy już widzi, że tu są dwie różne barwy, natomiast to jest ten sam materiał, tak? I słuchajcie, ten kolektor był maczany 3 dni w ropie i 5 dni w mocnej chemii. To są ślady od tej chemii. I struktura, podejrzewam, że się zmieniła, bo dla mnie jest taka już gumowa jak plastelina, więc ja nie wiem, czy to się nie rozszczelni w czasie pracy na samochodzie, przy temperaturze, więc trzeba będzie to sprawdzić ciśnieniowo i pod temperaturą też sprawdzimy, jak to się ma. Natomiast odnośnie tej regeneracji, dlaczego klient i tak wysłał do nas, nie poradził sobie? Tu jest ważna informacja, słuchajcie, ma troszkę wiedzy, ponieważ w tym Mercedesie przewinął łańcuch rozrządu, co też nie jest prostą sprawą. Natomiast powinęła mu się noga przy regeneracji kolektorów, stwierdził, że jednak skorzysta z usług profesjonalnej firmy. Dziękujemy za zaufanie naszej firmie. No i pomożemy oczywiście, ale też nagrywamy ten materiał dla Was, jeśli chodzi o koszta, jakie on tu niepotrzebne sobie narobił we własnym zakresie. Słuchajcie, są zestawy takie razem z szyną na stronę jest około 150 zł, 300 zł za oba. Można to zakupić. No i należałoby wymienić, tak? Jeżeli już się kupuje. No i o co tu chodzi? Słuchajcie, tu jest jedna klapa, która chodzi, bardzo ciężko, ale chodzi. Element jest cały. Następny sterujący od nastawnika już jest wyrobiony, bo tu była szyna. W tym momencie ta szyna tu była pęknięta na tej odległości gdzieś. Te dwie były ze sobą połączone. Efekt jest taki, że klient jeździł długo w trybie awaryjnym. Zobaczcie, ciśnienie całkowicie wygięło klapy w obie strony. Tą jeszcze mogę poruszać, ona w miarę lekko chodzi. Natomiast tą nie ruszę, bo jest całkowicie zapieczona. No i co tu widzicie u góry? Element, który on zakupił i chciał zamontować sobie w tym miejscu. Chciał się dostać jeszcze tu, żeby wyczyścić.
Tu jak widzicie jest pęknięte. Natomiast tu on to wywiercił, nie poradził sobie, tak, z tematem wyjęcia, więc już jakieś schody się robiły. Natomiast w momencie mocowania takiego elementu, słuchajcie, ważna informacja, pękł w pół. Tak. Miał dwa komplety, więc miał zapas, bo tu jest dobre. Montował drugi, słuchajcie, założył, udało się dobrze zamontować. Ale co się zadziało? Listwę, którą tu się kładzie po całości, po prostu była 3 mm ku górze i po prostu no, nie pracowałoby to tak jak powinno. Chciał docisnąć, pękła kolejna, czyli już druga. W tym momencie miał zapas jeszcze z tej, kolejne dwie. Biorąc pod uwagę, że tu praktycznie te dwie były w miarę, to mógł jeszcze zaryzykować. Przy nałożeniu tej trzeciej udało się docisnąć, założyć szynę, no i błąd popełnił taki, że chciał rozruszyć zapieczoną klapę, bo myślał, że po napsikaniu WD i tak dalej ruszy tym. Natomiast co się zadziało? Pękło w tym miejscu, w tym miejscu mocowanie pękło. Więc stwierdził, że już 300 zł w błoto, nie poradzi sobie z tematem. No i znalazł nas tak naprawdę w sumie też przez kanał YouTube'a, więc jest jakieś tam zainteresowanie, to nas cieszy, bo po to nagrywamy te filmy. No ale do sedna, wracając do tematu. Co tu teraz możemy zrobić? Na pewno sprawdzimy pod temperaturą cały blok i czy nie ucieka gdzieś, czy on jest szczelny, bo on może gdzieś się rozwarstwić, czego byśmy nie chcieli. Wracając do tych zestawów, słuchajcie, te zestawy można kupić na polskich stronach, na chińskich, to jest, podejrzewam, ten sam produkt. Odnośnie chińskich plastików, każdy chyba nieraz się przekonał, jaki jest tu klient osobiście, dlatego też bym prosił, żebyś odwołał się tym komentarzem odnośnie na końcu całego tego zakupu i reklamacji towaru, bo tam też była informacja, że nieprzyjemnie potraktowali klienta, jak chciał reklamować. No ale to już w jego kwestii zostawiam. Słuchajcie, odnośnie całej regeneracji. Ważne jest to, że nie tylko wymienicie te, jeżeli już się komuś uda założyć to i szynę, ważna jest klapa. Jeżeli ta klapa się urwie, zawór sobie nie poradzi z przemieleniem tego elementu. To jest metalowy element, wtedy Was czeka w najgorszym wypadku remont silnika. Chyba że się gdzieś po drodze zatrzyma z ilości nagaru przed zaworem. Dlatego też warto jest zawsze też wyczyścić. No my czyścimy u nas na serwisie, mamy taką usługę dodatkową, czyszczenie wlotów, kanałów zaworowych. Natomiast jeżeli ktoś nie ma tam odpowiedniej wiedzy, radziłbym tego nie robić, ponieważ nie zawsze każdy zawór jest zamknięty. Czasami jest otwarty i żeby nie narobić sobie jeszcze gorzej w silniku, no to już Lepiej oddać do jakiejś tam firmy, która się tym zajmuje, tak? Chyba że ktoś ma w miarę czyste gniazda i może po prostu to zostawić, tak? Co jeszcze? Słuchajcie, my jako jedyna firma w Polsce robimy na oryginale klapy, tulejki i mocowania. Jedynie zmieniamy na życzenie klientów tą listwę. Mamy też oryginalne plastikowe, które również zalecamy, bo jeżeli jest to zrobione jak nowe, a do tego dążymy przy naszej regeneracji, to nawet ten plastik pochodzi z kolejne 8 lat, 10, bez żadnych problemów. Jeżeli ktoś ma problem z układem do ładowania, to w tym momencie może sobie założyć te duraluminium. One po prostu przepchają ten nagar, ale to jest na krótki metraż po prostu. Zaraz z ilości nagaru zrobi się coś takiego jak tutaj. Słuchajcie, zobaczcie, klapa jest całkowicie wygięta. Tutaj już ten dzióbek jest wyrobiony, nie ma go. No i tu jest klapa wygięta, więc ją należy wymontować. Słyszałem kiedyś, trafiłem taką opinię, że ktoś sobie ją prostował i po prostu efekt był taki, że po miesięcznej jeździe, po wyprostowaniu tej klapy znalazła się ona w komorze silnika. Taki był finałowy etap prostowania tej klapy. Należy te elementy wymienić. Natomiast ich nie ma w sprzedaży, no i ludzie to po prostu tak to zostawiają, tak? Bo po prostu uważają, że jeżeli się umyje, wymieni się tylko górę, no to już jest regeneracja. No nie, niestety nie, słuchajcie, trzeba zrobić całość. Tulejkę, klapy, górne części. Co do etapu pokazania, jak my to robimy, słuchajcie, no jest to tajemnica firmowa, nie ukrywam, bo jako jedyni, tak jak mówiłem, robimy wszystko na oryginalne, potrafimy to zdemontować, zamontować, żeby to miało ręce i nogi. I biorąc pod uwagę, że jest to tajemnica firmowa, nie pokażemy tego. Natomiast w drugim etapie pokażę, jak to zostało zrobione. Też wypowiemy się na temat tego elementu, czy udało się go uratować. No i tak to wyszło finalnie po regeneracji w naszej pracowni. Słuchajcie, jak widzicie, możecie zaobserwować, struktura jest identyczna, a to tylko dlatego, że tamten blok jednak nie wytrzymał, w tym miejscu się rozwarstwił pod wpływem temperatury i cieczy, niestety nie wytrzymał, więc nawet jakby klientowi udało się zregenerować, taki miał zamiar tymi elementami, tutaj przez to namaczanie chemii i tak by to poszło, silnik dalej by był w trybie awaryjnym, na nowo by trzeba było demontować. Co do naszej regeneracji, zobaczcie, klapy są całkowicie nowe, tak to luźniutko chodzi, kolektor jest wyczyszczony, jeden i drugi. Żadnych luzów. Prowadnice są od klienta i ważna informacja dla Was. Te prowadnice to były z tego zestawu, one tu nie pasowały, my je żeśmy przerabiali, tak samo spinki nie pasowały, spinki są z oryginału. No ale nie chcieliśmy już tu klientowi kosztów doliczać, więc przyjęliśmy jego prowadnicę, aczkolwiek źle żeśmy na tym wyszli, bo mieliśmy dodatkowe 3 do 4 godzin roboczych, żeby je poprawnie zamontować, żeby to ładnie chodziło, bez zacięcia się.
Słuchajcie, co do tych zastępczych tych elementów, które można kupić. Sami możecie stwierdzić po takim filmie, bądź mam nadzieję, że klient się wypowie na temat tego, że pewnych rzeczy nie da się zaoszczędzić. Są firmy profesjonalne, które się zajmują regeneracją, czy to turbosprężarek, czy jak nasza pracownia kolektorów, czy DPF-ów. Nie da się zaoszczędzić w niektórych rzeczach, bo możecie bardziej sobie po prostu zaszkodzić finansowo. Jeden krótki temat rzucę. Do takiego Mercedesa na przykład DPF kosztuje 12 tysięcy złotych z oryginału, a ostatnio klient sam próbował wypalać komputerem taki DPF, efekt był finalny taki, słuchajcie, stopił całkowicie DPF-a. No, dzieją się i takie przypadki, więc odnośnie całego materiału mam nadzieję, że Was troszkę ustrze to przed popełnieniem jakiegoś tam błędu w zakresie własnej regeneracji. No i jeśli filmik się podobał, zostawcie łapkę w górę, to by było na tyle. Pozdrawiam, cześć, do zobaczenia w kolejnym materiale.